Chciałam Wam przeczytać taki, taki fragment bajki um, Ptasie odloty. Przeczytam, kto napisał i będę czytała. Anna Onichimowska. Tutaj macie, proszę. Dobrze, zacznę czytać. Ptasie odloty. Wciąż było ciepło, choć już wcześniej zapadł zmierzch i rano nad polami wisiały mgły. Znak końca sierpnia. Sejmnik w niedzielę, sejmnik w niedzielę. Klekotała ciotka Stopka, latając po okolicy. Nie musiała dodawać gdzie, bocianie rodziny co roku spotykały się przed odlotem. Do, przed odlotem do Afryki. W tym samym miesiącu. Już? Murka popatrzyła z niepokojem na swojego męża Wojtka. Wcale jej się nie spieszyło do długiej podróży. Aby dotrzeć do Afryki, para potrzebowała co najmniej dwóch i pół miesiąca lotu. Im wcześniej wyruszymy, tym prędzej dolecimy na miejsce, zaklekotał Wojtek. Mądrala tak bardzo lubiła, Mądrala tak bardzo lubiła ich polską wiosnę i wcale nie miała ochoty jej opuszczać. Nigdzie nie ma tylu pysznych żab i takich fajnych dzieciaków. No ale trudno, wrócę tu na wiosnę. Na sejmniku zgromadziło się ponad trzysta bocianów, bliżsi i dalsi krewni i znajomi. Biesiadowały dwa dni, plotkując w oczekiwaniu na słoneczną pogodę. A potem wszystkie jeden po drugim wzbiły się w powietrze. Wojtek z Murką lecieli zawsze obok siebie. Już nazajutrz znaleźli się nad górami. Ale piękny zamek! Zachwyciła się Murka. Zobacz, bocian na wieży. Kuzynie, ahoj! Zaklekotał Wojtek, zniżając się do lądowania.
Ale, ale ten ani drgnął. Może to niesamowita, może to nie mowa, pomyślała Murka. Albo cudzoziemiec. Byli już po, poza Polską. Kołowali tuż, tuż nad nim. Dopiero teraz Wojtek zauważył, że dziób rzekomego kuzyna obłazi z farby. To była rzeźba. Podziwiali z góry ogromne lasy i wysokie góry, krętą rzekę i pasące się na pastwiskach owce. Ojej! Tym razem Wojtek zwrócił uwagę na niezwykłe zjawisko. Po pionowej skale skakały kozy. Jak one to robią? Nagle małe koźlątko ześlizgnęło się, na próżno próbując znaleźć oparcie dla, oparcie dla kopytka. Ej, mały! Murka złapała go dziobem za jedno uszko, a Wojtek za drugie. Koziołki nie latają! Dziękujemy! Beknęli przeraz- przy, przyciągle wdzięczni rodzice. Koziołek został przetransportowany na mech u podnóża skały, a bociany poszybowały dalej i dalej, przemierzały dziennie po siedemdziesiąt kilometrów. W każdym kraju do ich stada dołączały kolejne. Były już ich tysiące. Wojtek, dokąd lecisz? Zaklekotała Murka. Murka. Jej mąż właśnie minął miejsce, w którym zwykle zatrzymywali się na noc. W szarym świetle zmierzchu bocian dojrzał kołyszącą się na wodzie żaglówkę, a w niej dwoje dzieci i ich mamę. Nawalił im silnik i nie ma wiatru, wytłumaczył. Skrzyknęły się bociany. Załopotały skrzydłami, wzdymając żagiel. Łódka, jak strzała, pomknęła ku piaszczystemu, piaszczystemu wybrzeżu.
W połowie października ptaki zobaczyły helikopter siedzącym za sterami mężczyzną w turbanie. Jesteśmy już blisko, ucieszył się Wojtek, a mężczyzna pomachał do nich. Z uśmie- pomachał do nich z uśmiechem. Jutro będziemy na miejscu, dodał, dodał mąż Murki. I bociany poszybowały, poszybowały na fali gorącego powietrza wprost do Afryki. Dziękuję Wam za słuchanie mnie przez ten czas. Dziękuję, jeżeli jeszcze ktoś by chciał, żebym trochę poczytała, to może się zgodzę i jeszcze poczytam, ale nie przedłużając, żegnam się i dziękuję za oglądanie. Pa, pa!